Yo, hej, witajcie, ja jestem Igor, witam was w kolejnym odcinku z gry. Czekajcie. Tajemnicze żółwie ninja. Nie, czemu ja powiedziałem polską nazwę? Teenage Mutant Ninja Turtles Legends. Dzisiaj przetestujemy sobie ten nowy tryb. Wiem, długo nie było odcinka, moja wina. I tu mamy w ogóle takie fajne challenge, co nie? Ale dobra, lecimy Join It i Grantlet, zobaczymy. Cutscenka jest! Żółwie wbijają się do arcade'a! Ale super! Odpalają Ludia Games, Ludia Games, no wiadomo. I grają w grę! Leo sobie tam czyta komiksy. O, jest, żółwie grają na automatach. Grają chyba w Shredder Revenge. Właśnie, Shredder Revenge to jest nowa gra. Znaczy, no wiem, że powstała dziewięć osiem miesięcy temu, no ale jeśli chodzi o Żółwie Ninja, to najnowsza gra. Już to jest dużo jak na taką grę. No. No dobra. Rafael, co ty zamierzasz zrobić? Powstrzymajcie go! Nie! Co? Co? Wciągnęło ich do automatu. I co my tu mamy? <gasps> O kurde. Dobra. Najpierw stwórzmy zapasowy team. Bo ogólnie on się okazał lepszy od Karai. Więc taki początkowy team to będzie cyk, cyk, cyk. No i jeszcze ich dajmy na przekąskę po prostu. Zobaczcie, tu mamy rozmowy Rafaela, Donatella. Donatella to akurat mam w swoim normalnym teamku. A tutaj, jak wiem, to nie dostajemy żółwi. Po prostu to są rozmowy żółwi, którzy no zostali wciągnięci do automatu przez Rafaela. No, Rafael, teraz to odwaliłeś manianę. Krang! Czyli nawet w automatach Krang jest głównym wrogiem. Dobra. Zobaczymy, ile ta nasza zastępcza drużyna wytrzyma fal. Raczej zaczniemy od tego, żeby od razu ich wybić. Nie, o kurde, ja myślałem, że już. O. No to przekąska jakoś łatwo siada. Przekąska bardzo łatwo siada. Dobra. No to teraz nie przekąską załatwmy resztę. Przekąska <laughs> nie daje rady. Su, ludzie, przekąska nie daje rady. Taki o smaczek. Smaczek dla wrogów. Bebop i Rocksteady. Dobra. Atak szczura damy. Czy oto ich wykończy? Znaczy nie, Bebop się trzyma jeszcze. Pewnie nie na długo, a...
Nasza potrawka została zniszczona, przynęta. I czy on zniszczy Bebopa? Nie! Bebop misuje. <laughs> Rocksteady atakowała stówę. No w sumie nie dziwne, bo to jest ten jeden tak naprawdę z głównych wrogów żółwich ninja. Żółwich ninja. Wojowniczych. Żółwich ninja. <laughs> Dobra. Teraz cyk. Teraz jeszcze pistoleciarz atakuje. No i to powinno gościa wykończyć. Uuu, nie. A ten już, dobra. Teraz tylko sługusi. W ogóle dziwne są te takie, widzicie te takie robociki? Bardzo dziwne. No to leci oczywiście, że to. Teraz już na jednego ciosa. A jeszcze musiał sprzedać. Jeszcze musiał sprzedać strzała. No dobra, tak wygląda pierwsza bitwa. Wiem, że na jedną gwiazdę spoko, bo dawałem przynęty. Dobra. Michelangelo mówi o jakichś portalach. Ale spoko, że mamy tu żółwi ninja już zjednoczonych. Żółwi ninja zjednoczonych w drużynę. Którzy naprawdę mogą powstrzymać Kranga. Znaczy, wiadomo, że tylko Leonardo i Donatello. <gasps> dwadzieścia cztery expo! Czy was łeb nie boli? Dobra. Odbierzmy sobie jeszcze misyjki. Ba... Tu. Co jest? Nie no! Oczywiście gra mnie namawia do jakichś reklam, nie. A tu? siedemnasty już, a tu? piętnasty. Zagramy sobie jak najbezpieczniej i tu widzę, że będę musiał tak o odnawiać. Nie interesuje mnie to, że zostało dwanaście procent. No to już lecę bez przynęt. Po prostu lecę normalnie. Co, nie mam? Czyli to nie odnawia się pomiędzy walkami. To jest dopiero nowa mechaniczka. <laughs> Coś czuję, że w tej rundzie ośmiornica będzie martwa. No po prostu, ośmiornica nie przetrwa. I będę musiał już Leonardo dawać powoli. Nie spodziewałem się, że Karaja będzie tak wcześnie używana. Bardziej się spodziewałem właśnie tego Ler- Fishheada. Że on będzie tak wcześnie używany. Okazało się, że Fishhead jest lepszy od Karai, no. Więc powitajcie mój nowy, świetny team. Oczywiście bez Ratkinga. Znaczy no, spoko, że dostałem Ratkinga. Wcześniej grałem nim fabułę, no a teraz mogę go wykorzystać właśnie. Jeśli chodzi tutaj o cel pokonania Kranga. Nie tego prawdziwego, tylko tego gierkowego. <laughs> No ale to i tak Krang. Dobra, pyk. Nie! Pykando!
A tu mamy tych, tych Ninja Shreddera. Właśnie, skoro to nie jest Shredder Revenge, tylko coś z Krangiem, to ciekawe w ogóle, czy postać Shreddera się tutaj znajdzie. Bo jak nie, no to nie wiem. Przecież, mimo że to jest gra o Krangu, no to Shredder jest ważną postacią w uniwersum Żółwi Ninja. Jak dla mnie powinien zostać w takiej gierce doceniony, naprawdę. Takim nawet trybiku. Nie fabularnym, tylko takim zwykłym. I co, co mamy? Tu już muszę w to iść. A tu już się dzieje więcej. Dobra, takim teamem pójdę. Tu zdecydowanie ośmiorniczka będzie dead, ale reszta powinna jeszcze jakoś wytrzymać. Nie uleczyłem, jak widzicie. A nie, jednak uleczyłem. Dobra. Ośmiorniczki mogłem i tak nie leczyć, no bo wiadomo, że ona i tak by padła. Po prostu. Szybka nauka. Nikt tu nie puka. O nie! Nożami atakuje. <gasps> Ile? Przepraszam? Ile? Nie za dużo? Zostawcie już tą karaję. Coś nie pykło. Ale mi. Weź ulecz czy coś. Nie, to nic nie pomaga. Co jest Karaja? Ty Karaja jest dead. Karaja wcześniej od ośmiorniczki. Co się tu stało w tym lewrze? Level trudny. Nawet nie powiem jak. Tak od razu? Ja myślałem, że tu na początku będą, nie wiem, jakieś easy plansze. A nie, nie, nie od razu wjedziemy na level, który ja mam. To jaki level będzie miał tutaj Krang? Krang w takim razie musi mieć ogromny level. Prawdopodobnie mapa jest mega długa, a mnie tu od razu Karaja ginie. No to jest jedna z lepszych postaci w moim teamie. <gasps> Zrymowałem! Nawet nie wiedziałem, że to się rymuje. A zrymowałem. Każdy, kto sobie cofnie, to zobaczy, że zrymowałem. O nie. Dwudziesty level. Zdecydowanie atakujemy. Atakujemy zdecydowanie. Jak pamiętam, to ta wężonka to była Karaja. Karaja tylko pod wpływem mutagenu. Co się dzieje? Nie! Pluj! Nie pluj, nie pluj. Dobra, teraz lecimy atak szczur, szczura. I co ten robi? Wydarł się. No nie! Ja chciałem już tą Karaję wyniszczyć. Teraz jakiegoś pieska atakuje. Piesek do nogi. O nie! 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 Czemu tak?
Nie. For it, for it, for it, for it, for, for it. Mam nadzieję, że nie stracę tych dwóch postaci. Dobra, nie. Nikogo nie straciłem. Sigma. Dobra. Tego się autentycznie Igor, pan Igor nie spodziewał po prostu. A tu? Dobra. Zawalczę tu w razie czego to for read. Po prostu, w razie czego for read. Moc żółwi! Moc żółwi, co? Czy my tutaj naprawdę mamy klasycznych żółwi ninja? Naprawdę, klasyczni żółwi ninja. Ci z serialowi z dwa tysiące dwunastego. No i ci z dwa tysiące, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Ej, co tu się dzieje? Jakieś drzwi, wjeżdżamy na górę. Do kanałów! No dobra, zobaczymy. Najpierw Rafael może. Michelangelo, co on robi? Na deskę wskakuje! Nie! Postacie, które daje na stratę, no to jest kałamarnica. Yy, tak wam powiem. Postacie na stratę to jest kałamarnica. No i jeszcze pan Szczur. Uleczę, bo Karai mocno oberwała, ja nie chcę jej stracić. Wiecie, w razie czego for read, bo za for read nic nie tracę. A to może mi naprawdę, że tak grzecznie mówiąc, tyłek uratować po prostu. No prostu. Napis for read. Jak mi źle pójdzie, to daję for read, no i nic nie mogą zrobić. Tyle. Attack up? Dobra, Rafa, jeden już leży. W razie czego po prostu się wycofam. Nie będę aż tak mocno ryzykować. Nie będę ryzykował właśnie stratą takich dobrych postaci, więc zaatakujmy ich drużynowo. O nie? Nie! No chyba nie mogę tej walki tak rozegrać, nie. Zdecydowanie nie. For read, po prostu for read. Pójdziemy w coś innego. Pójdziemy w klocki. Tu, tu. Okrężną drogą. Robię to po prostu jak Kamil Stoch. To tu lecę, tu, tu, tu i tu. Shredder tam jest, dobra. Już sobie zaspoilerowałem, że Shredder jest. Pizzy mam aż sześćset, więc o to, że stracę pizzę, to się raczej nie marnuje, nie, nie marnuje. Nie przejmuję. Tu mamy Biforda. Biford jest jedną z najlepszych osób w moim klanie. Raczej z ogona wjedziemy, po prostu. Tak.
Co zrobi Bifort? Wyje! Jakby ja i tak miałem plan tylko ciebie atakować, więc Bifort zły ruch, że tak powiem. A nie, bo on zwiększył teraz tym, kre-, y, tym komiksowym, dosłownie z samych początków Żółwi Ninja dał zwiększony atak niektórym. Ale fajnie, że tutaj mamy świat istnie wyjęty z pierwszego komiksu o żółwiach ninja, który teraz kosztuje z dziesięć tysięcy złotych, gdzieś tak? Nie. Nie wiem, czy ceny nawet nie sięgają trzech milionów. Ej, co ty tu robisz? Co to są w ogóle za jakieś dziwne robale, widzicie? Mm, po prawej i po lewej. Na samym końcu jakieś dziwne robale. Nie mam... <gasps> Nie! Zauważyłem, że ta ośmiornica przecież może leczyć. Nie ośmiornica, tylko ta płaszczka. O nie, Bebop, co on zrobi? Strzela! Leonardo oberwał, dobra. Uleczę. A może i nawet tutaj nikogo nie stracę. I właśnie to była ta runda, na którą miałem pójść. Tak, żeby bezpiecznie sobie rozegrać. Mi się nawet wydaje, że to jest właśnie ta bezpieczniejsza droga. Chyba że kolejny, nie wiem, wyjedzie mi trzydziesty level. No wtedy wracam się na tam. Na tam. Tam się po prostu męczyć. Po prostu no trudny tryb, Gauntlet. Gauntlet potwierdzam, Igor potwierdza, Gauntlet to trudny tryb, jakby ktoś mówił. To ja mogę własnoręcznie podpisać, że to, to jest trudny tryb. A ulepszmy tego Rat Kinga. Raz mogę? Tylko raz, dobra. Ale raz go ulepszyłem. Gauntlet. Tu i co? Dobra, to jest bardziej bezpieczna droga. Ja to po prostu widzę. To jest bezpieczniejsza droga niż tamta. A tu mamy znowu to. Tu mamy znowu świat prosto wyjęty z komiksów. Ośmiornica. Eee, w tym level na straty pójdzie ośmiornica. Znaczy jak ona będzie lo- miała loa, to ja się nie przejmuję po prostu. Nie przejmuję się tą ośmiornicą. A jak reszta, to w razie czego przycisk for read i próbujemy jeszcze raz. Bo to jest ta bezpieczniejsza droga, po prostu. Mega bezpieczna to ona nie jest, ale jest najbezpieczniejsza ze wszystkich, które na razie są. I mam nadzieję, że oni właśnie będą cały swój atak skupiać na tej ośmiornicy, która akurat u mnie w tej rundzie idzie na straty. Po prostu. Niech ją stracę z teamu yy, zapasowego oczywiście. Bo najlepszy to wiadomo, Bifordzik, Donatello. No i reszta jeszcze tych typków moich dobrych. No, po co mam wybierać? Ale raczej zacznę od tej pani, bo ona ma mocny atak rakiety.
Więc no, ma zmniejszoną celność. O, akurat ona! Dobra, karteczkami. Co zrobi Bifort? Łyj! Łyje! Łyje! A, sprowadziłeś na siebie hańbę. Jakby co, jakbyś chciał wiedzieć. Na razie bardziej skupiały się na ośmiornicy. I że na postaci, która idzie na straty. No, widzicie? Dobrze, stracę chyba tylko ośmiornicę. Jak teraz wszystko pójdzie tak, jak planowałem, to stracę tylko i wyłącznie ośmiornicę. Kurde. Nie, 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 to tak się nie może skończyć. Nie? Nie mogę jej stracić, po prostu nie mogę stracić Karai. Ale chyba i tak jak ją mi trafi, to stracę ją. Więc no i tak. Dobra, ale chociaż level przejdę. Może uda mi się tam kogoś jeszcze wstąpić. Wstąpić kogoś jeszcze do tego teamu. No Karaja była dobrą postacią, no ale ewidentnie w tej rundzie się wykoleiła. Po prostu, to jest ta bezpieczniejsza droga. Widzę to, czuję to po prostu w swoim serduszku. No po prostu wiem, że tą drogą musimy iść. Nie tamtą, tylko tą. Jeśli chcemy w ogóle mieć jakiekolwiek szanse na przetrwanie, bardzo trudny level. Tu? Znowu bezpiecznie. Jak ja widzę, że jest bezpiecznie, po prostu wjeżdżam to fulę. Tu już leci Bifordzik. Bo Bifordzik to jest bardzo bezpieczna postać, po prostu. Ja muszę zawsze wybierać tą prostszą drogę. Bo wiem, że całkiem dobre już mam konto. Znaczy no dla większości tryhardów to te konto jest takie słabiutkie. Ale jak dla mnie naprawdę konto jest dobre. Pewnie dla takich początkujących graczy jak ja. Więc po prostu muszę. Mam dobre postacie, ale muszę i tak iść tą jeszcze łatwiejszą drogą, no bo jeszcze nie, nie przeszłem chaptera czwartego. Jak wiem, od chaptera czwartego już wszystko je bardziej się układa. Bardziej się układa niż w tych początkach. W tych początkach jest właśnie najwięcej jakiegoś expa wbijania czy coś. Bo tam musicie się przy, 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 przystosować. Przystosować do chapterów, które później już raczej pójdą wam z górki. Znaczy no na pewno ostatni jest na albo na takim samym, albo trudniejszy. Jeśli chodzi o wbijanie expa od pierwszego, no od tych pierwszych czterech po prostu. Tam musicie z małego expa wskoczyć na duży, żeby właśnie wszystko się wam ułożyło po prostu. Wszystko musi się wam ułożyć. Musicie mieć takiego farta. Musicie po prostu dotrwać. Te pierwsze, te pierwsze czasy musicie dotrwać.
Na pewno z mojej historii tutaj, jeśli chodzi o mnie, o mój kanał tutaj, o tą playlistę, będzie można troszkę się wyuczyć, jeśli chodzi o wbijanie expa. Jakby ktoś nowy tutaj grał. Bo wiem, że pomimo, że ta gra jest bardzo stara, to niektóre osoby dopiero do tej gry dochodzą. Więc no moja seria zdecydowanie pomaga. O nie, bo ten umie leczyć przecież. O, już leczy, no. Wygadałem się. Nagadałem się. Ale nie jest trudnym celem do zbicia. Teraz ty, Rocksteady. Rocksteady z, z tych żółwi ninja, o których jest ta gra. Właśnie, fajnie, że stare, stari przestępcy łączą siły z nowymi. Po prostu daje taki klimacik. Klimacik starych, dobrych żółwi. Też starych, ale mniej starych żółwi. No i tych nowych. No, nowych, ale nie aż... Nie, nowych, ale nie najnowszych. Bo tych najnowszych to na... To jeśli chodzi o ciekawość, to możecie raz obejrzeć. Ale drugi raz filmu ani serialu po prostu nie polecam. To jest animacja zrobiona w trzydziestu klatkach. Po prostu wygląda jakby... Jakby to było tworzone tylko dla takich gugu-gaga dzieci po prostu. To jest moja opinia. Dużo osób może mnie za to nienawidzić, wiem. Ale po prostu taka jest moja o tym opinia. Ja po prostu nie chcę, dobra? Nie chcę robić żadnych recenzji związanych z nowymi żółwiami. Jakbym kiedyś w dwa tysiące dwunastym roku zaczął kanał, to wtedy by było Żółwie Ninja sezon pierwszy recenzja, Żółwie Ninja sezon drugi recenzja, Żółwie Ninja sezon trzeci recenzja, Żółwie Ninja sezon czwarty recenzja, Żółwie Ninja sezon piąty recenzja, po prostu. Robiłbym recenzję tych wszystkich sezonów, ale tych nowych to nawet nie mam co rozwijać, po prostu. Wyciągnięte coś z czegoś tam, informacje są nie. Jak dla mnie tam nie ma żadnego przekazu, po prostu. Walka z Krangiem, Krang, Krang, zniszczyć Kranga. Żółwie, pokonać Krangę, Krang. Ale April O'Neil została przerobiona na czarną skórę. Oczywiście nie, że ja coś mam do czarnoskórych, bo to są człowiek jak człowiek. Ale April O'Neil zawsze miała jasną skórę, po prostu. To mi nie przeszkadza, no ale to po prostu trochę dziwne. Mogli dalej zostawić jasną skórę. Wiem, że to już trochę stare, stara gra, stara gra. Yy, no już trochę stary temat, no bo wiadomo, wszystko się tutaj rozwija.
Po prostu no. Mam nadzieję, że szybko zmienią te żółwie i dadzą coś na podobę właśnie tego, co my teraz tutaj patrzymy, patrzamy. Czyli właśnie takie żółwie ninja. Tak jak to było, jak pamiętam, od sezonu piątego dwanaście lat. Już nie musi być te siedem. Może być dwanaście, tylko żeby to się przyjemnie oglądało. Ja pamiętam, pomimo, że te, te żółwie ninja były od dwunastu lat, to się po prostu mocno przyjemnie oglądało. Nawet kiedy się nie miało <laughs> siedemnastu, dwunastu lat, po prostu, no. Świetnie się to oglądało. Wszystkie dobre animacje z Shredderem! Rat King poszedł. Czyli już wchodzi Donatello w grę. Już tylko Donatello wchodzi mi w grę. Mm, mam nadzieję, że tego Fishheada tutaj nie stracę, ani żadnych innych tych, tych, takich, tych, no wiecie. No tych, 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 takich, no. Reszty drużyny po prostu. Nie, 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 zostaw go. Zostaw Bebop. Po prostu zostaw. I tu widzę, że Leonardo ma mocne problemy z życiem. O, tak. Ck. Ogólnie, ja tak wam powiem. Przejdę tego bossa. Możliwe. I zakończę pierwszą część tego odcinka. Bo ja muszę ogólnie... Nie, tutaj zakończę. Grantlet będzie podzielony na kilka części. Przeze mnie. A dzisiaj jeszcze wpadnie odcinek z Roblox Doors, Roblox Doors dwa. Będzie się działo pewnie. Ja mam drużynę tutaj do uzupełnienia. dwudziesty drugi level ma boss. Mam jeszcze trochę drużyny do uzupełnienia. No i kiedy wbiję większy level, to po prostu się tutaj zobaczymy. I mam idealnie pięć osób, więc narka.